Cześć! Dzisiaj opowiemy sobie o przystrzeliwaniu karabinka. Przede wszystkim musicie wiedzieć to, że karabinek należy przystrzelać po to porządnie, żeby później w treningu strzeleckim wkurzać się już tylko na własne umiejętności i tylko już wyłącznie na siebie. Jeżeli wiemy, że mój karabinek strzela dobrze, strzelam z dobrej fabrycznej amunicji, strzelam w miarę stabilnej postawy, to <laughs> dalej już jestem tylko ja, tylko moje błędy. Dlatego chociażby z tego powodu należy przystrzelać porządnie swój karabinek. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że karabinek powinien mieć dobrze założoną lunetę bądź inne przyrządy celownicze, dobrze założony laser, stabilnie, mocno zaciśnięty wszystkie dociski na szynie. Jeżeli macie jakieś śruby, zaklejcie je porządnie klejem do gwintów. Nie dajcie możliwości żadnych luzów, tak? Używajcie w miarę dobrej fabrycznej amunicji. Ja przystrzeliwuję karabinek na amunicji Barnaul. Dla mnie jest ona wystarczająca, jest na tyle tania, że dzięki temu strzelam dosyć więcej. Warto nakopać worek z piachem, na którym stabilnie oprzecie karabinek do przystrzelania go, oczywiście albo w postawie leżącej, albo w postawie siedzącej, tak żeby na tych 100 metrach, jeżeli będziecie przystrzeliwać karabinek, to na pewno będzie on oparty bardzo stabilnie na w miarę miękkim i stabilnym, mocnym podłożu. Nie polecam przystrzeliwać karabinka na oponie, ze względu na to, że opona dosyć mocno odbija, kompensuje strzały, przez co też nie do końca te strzały będą się układać tak, jak będziecie chcieli. Mocne, stabilne, piaskowe podłoże. Zanim zaczniesz przystrzeliwać swój karabinek, najpierw przygotuj sobie narzędzie, dzięki któremu będziesz mógł kręcić wszystkimi śrubkami, odblokowywać wszelkiego rodzaju zatrzaski w swoich przyrządach celowniczych, w swoim celowniku, czy to optycznym, czy kolimatorowym, holograficznym, nie ma znaczenia. Miej przygotowane po prostu jakieś narzędzie, dzięki któremu będziesz mógł przestawiać krzyż bądź przestawiać przestrzeliny. Bardzo istotna rzecz, że zanim przestrzelisz karabinek, najpierw możesz sprawdzić, gdzie tak naprawdę patrzy lufa, poprzez zdjęcie na przykład w przypadku AR-a apera, położenie na stole i popatrzenie przez apera w punkt i popatrzenie przez lunetę, czy mniej więcej luneta, czy twój kolimator ma ustawioną kropkę mniej więcej w tym samym punkcie. To jest takie wstępne ustawienie, żeby później już nie wkurzać się, że w ogóle mój karabinek nie strzela w tarczę. W przypadku na przykład innych karabinków, takich jak na przykład kałach czy inne, warto użyć na przykład wziernika do lufy. Są wzierniki tanie na AliExpressie bądź w innych sklepach. Warto taki wziernik nabyć. Kolejna rzecz to taka, że sprawdź sobie w instrukcji, w jaki sposób twój celownik bądź przyrządy celownicze przestawiają się na jakim dystansie, o ile klików, tak?
W przypadku mojego Elcana Spectera jest to pół moa na dystansie 100 yardów, 100 metrów, przepraszam. Co to oznacza? Że jeżeli zmierzę na tarczy odległość przestrzeni od punktu celowania w calach, to będę zawsze musiał przestawić o dwa razy więcej klików na 100 metrach niż zmierzę na tarczy w calach. Jeżeli chodzi o rozpoczęcie strzelania i przestrzeliwania karabinka, to strzel sobie najpierw na dystansie 10 metrów, żebyś wiedział, czy w ogóle jesteś w tarczy. Tak? Najważniejsze jest ustawienie pionowe, poziomy, przepraszam, żebyś przestrzelinami nie był ani w lewo, ani w prawo, więc na tych 10 metrach warto przestawić swój punkt celowania, swoje albo swoje przestrzeliny, w zależności od celownika, tak żeby być w miarę pionowo zaraz pod tym punktem, do którego chcemy finalnie strzelać na 100 metrów. Pamiętaj o tym, że jeżeli przestawiasz przestrzeliny na dystansie 10 metrów, to zawsze, jeżeli instrukcja Twojego celownika mówi, że musisz przestawić o ileś tam cali na 100 metrach, to pamiętaj, że na 10 metrach będziesz to mnożył razy 10 te kliki, które będziesz musiał przestawić. Na dystansie 25 metrów, jeżeli będziesz ustawiał celownik, pamiętaj, żeby mnożyć kliki w takim razie razy 4. Na dystansie 50 metrów razy 2 i na dystansie 100 metrów już zachowujesz tą wartość, która jest w instrukcji, czyli w przypadku na przykład mojego Elcana to jest pół moa na dystansie 100 metrów, tak? Czyli mierząc, że na przykład moje przestrzeliny wyszły w lewo na przykład o 2 cale za mocno, to muszę przestawić na 100 metrach, jeżeli strzelałem, muszę przestawić w tym momencie o 4 kliki w prawo na 100 metrach, ze względu na to, że jeden cal na mniej więcej 100 metrach bądź 100 yardach to już jest minimalna różnica. To jest jeden moa, to jest jeden cal na 100 metrach. Będziemy sobie teraz robić strzelanie na 100 metrów. Cel znajduje się przede mną. Przygotowałem tutaj worek, żeby na pewno to strzelanie wyszło perfekcyjnie, żeby te trzy strzały były w jak najmniejszym skupieniu. Strzelam z amunicji Barnaul. Będą to trzy strzały na dystansie 100 metrów. No i tyle. Takie pierwsze strzelanie na najdalszy dystans przy przestrzeliwaniu broni. Docelowo na stówę. Celownik jest na przybliżeniu razy 4. Zaczynamy.
Jesteśmy po strzelaniu na 100 metrów. Mamy trzy przestrzeliny na tarczy. Są one w tym miejscu. Jedna, druga, trzecia. Zgaduję, że z racji pierwszego strzału dzisiejszego dnia i zimnej lufy ten jest pierwszy. Tu mamy gdzieś mniej więcej skupienie mojego karabinka. Chciałbym, żeby ono było jednak w centrum, więc spróbujemy przestawić tak lunetę, żeby zwyczajnie strzelała, nasz karabinek celował i strzelał idealnie w kropkę. Mniej więcej zgaduję, że środek przestrzeni jest gdzieś tutaj. Mierzymy dokładnie 3 cale w lewo. 3 cale w lewo, tak? W specyfikacji Elcana piszą, że należy go znaczy jeden klik przy przestawianiu to jest pół moa na dystansie 100 metrów. Więc skoro mamy 3 cale w lewo do centrum, to oznacza, że mnożę to razy 2, tak? Czyli muszę dać 6 klików w lewo, żeby mój karabinek strzelał idealnie w środku. Poszło 6. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze, ile w dół. Mniej więcej półtora. Mniej więcej półtora cala. Także na tym dystansie muszę dać 3 kliki w dół. Robimy drugie strzelanie na 100 metrów. Już po poprawieniu celownika poszło 6 klików w lewo, 3 kliki w dół. Próbujemy. Może tym razem będzie w centrum. Jesteśmy po drugim strzelaniu na dystansie 100 metrów. Przestrzeliny tym razem ułożyły się tutaj. W centrum już jest dobrze, ale ewidentnie troszeczkę za mocno w dół dałem. Spróbujemy zmierzyć. Od centrum mamy dokładnie 2 cale, 2 cale w górę. 2 cale w górę. Chociaż ja może tego nie przestawiał. 2 cale w górę. Spróbujmy jeszcze raz, popracujmy po prostu nad oddechem.
Spróbujemy trzecie strzelanie na 100 metrów. Może tym razem będziemy w centrum. Przyblokowaliśmy tym razem tarczę z tyłu oponą, tak żeby ona się nie ruszała przód, tył, bo wcześniej falowała też na wietrze. Spróbujemy. Ok. Idziemy trzeci raz do tarczy. Jak widać, na tarczy jest trochę lepiej ze skupieniem. Mamy trzy przestrzeliny. Ok. Mniej więcej centrum jest gdzieś w tym miejscu tych przestrzelin. Spróbujemy pomierzyć. To jest 1 cal od centrum do góry i 1 cal w prawo. Ok, próbujemy ostatni raz strzelać na 100 metrów, później pójdziemy na 50. W końcu się udało. Mamy trzy strzały w miarę w centrum. Dwa są idealnie w punkcie. Jeden jest troszeczkę po lewej u góry. Nie będziemy już tego poprawiać. Zaznaczymy tylko, że to jest dystans stuwa. Te trzy strzały. Ok. Próbujemy teraz zrobić canting, czyli tak zwane strzelanie z karabinkiem złożonym w lewą stronę i z karabinkiem złożonym w prawą stronę. Celujemy znowu w środek, zobaczymy, gdzie wejdą przestrzeliny. Wracamy na 100 metrów. Strzelamy sobie canting. Najpierw magazynek będzie w prawą stronę. Zaczynamy. Celujemy w ten sam punkt.
Mamy nasze trzy przestrzeliny w miarę fajnej grupie. Raz, dwa, trzy. I podpisujemy 100 metrów, magazynek prawa. Czyli jak sami widzicie, przy położeniu karabinka z magazynkiem w prawą stronę, mimo tego, że celuję cały czas w środek, kulki układają się lewo-dół. Robimy sobie drugie strzelanie canting. Teraz magazynek w lewą stronę. Działamy. Mieliśmy canting z magazynkiem po lewej stronie. I przestrzeliny ułożyły nam się w tym rejonie. To była troszeczkę trudniejsza dla mnie pozycja. Zdecydowanie, zdecydowanie przestrzeliny są dalej. Wydaje mi się, że po prostu to też mój błąd, który tutaj gdzieś musiałem popełnić. Prawdopodobnie gdzieś z postawą albo ze złożeniem się i patrzeniem przez przyrządy celownicze, przez lunetę. Ok. Ewidentnie widać z tych dwóch przykładów, że jeżeli chcesz strzelać przez jakieś wąskie dziury z magazynkiem po lewej czy po prawej stronie, zawsze musisz robić lekką korektę. Przy magazynku w stronę prawą musisz zawsze celować lekko po prawej stronie. Przy magazynku złożonym w kierunku lewym musisz zawsze celować lekko po lewej stronie, żeby trafić małe cele na takim dystansie, jakim jest 100 metrów. Tyle. Idziemy teraz na 50 metrów. Strzelanie na 50 metrów. Jest tu trochę mokro, ale czego się nie robi dla swoich widzów. Mamy dystans 50 metrów. Trzy przestrzeliny w bardzo ładnym skupieniu. I łączymy 50 metrów. Teraz strzelanie z 25 metrów, postawa stojąca. Jedziemy.
Ok, mamy nasze przestrzeliny na 25 metrach. Jest jedna, druga i trzecia. Środek gdzieś jest mniej więcej w tym rejonie. Także nie jest źle. 25 metrów. Strzelanie na 7 metrów. Bardzo bliski dystans, postawa stojąca. Działamy. Na dystansie 7 metrów przestrzeliny mamy tutaj. Raz, dwa i trzy. 7 metrów. Ok. Ten cały film powinniśmy już zakończyć, ze względu na to, że pokazałem Wam, jak prawidłowo przestrzelać i sprawdzić swój karabinek na wszystkich dystansach podstawowych dla karabinka. Powinniśmy jeszcze strzelić do tej tarczy na dystansie 200 metrów. Zrobimy to następnym razem, dzisiaj już nie ma na to czasu. Natomiast najważniejsze rzeczy. Mamy miejsce, w którym układają się nasze przestrzenie na 100 metrach. Mamy miejsce, w którym układają się nasze przestrzenie na 50 metrach. Mamy miejsce, w którym układają się nasze przestrzenie na 25 metrach i miejsce, w którym układają się nasze przestrzenie na 7 metrach. Widzimy, w jaki sposób musimy korygować celowanie z karabinka na tych wszystkich dystansach, żeby być zawsze w celu, tak? Czyli jeżeli jestem bardzo blisko celu, na tym dystansie 7 metrów, pamiętajcie, żeby przenieść troszeczkę punkt celowania do góry, tak? Tak samo na dystansie 25 metrów też troszeczkę do góry. Na dystansie, zobaczcie, 50 i 100 metrów praktycznie jestem w jednym punkcie, tak? Istotna rzecz, sprawdźcie też sobie cantingi, tak? Czyli co jeżeli strzelam do jakiegoś celu z magazynkiem skierowanym w prawą stronę w karabinku, czyli magazynek jest położony na lewą stronę. I co jeżeli strzelam z magazynkiem położonym w lewą stronę, czyli karabinek leży na swoim prawym boku. Dosyć istotna rzecz, dosyć często strzela się na inhole bądź jakieś inne wąskie, płaskie dziury, w których trzeba się po prostu złożyć bokiem. Inaczej czasem nie da rady. Dzięki za dziś. Takie strzelanie warto wykonać. Oczywiście zatrzymajcie sobie tą tarczę, warto ją mieć na później. Dzięki.